Smartwatch HAMA siedem tysięcy dziesięć łączy sportowy styl i funkcjonalność. To idealne urządzenie dla osób, które pragną monitorować aktywność fizyczną i stan zdrowia. Dotykowy wyświetlacz AMOLED zapewnia łatwą obsługę i wyraźny podgląd wszystkich funkcji. Regulacja jasności sprawia, że jest on czytelny w różnych warunkach oświetleniowych. Za pomocą wbudowanego głośnika i mikrofonu możesz prowadzić rozmowy telefoniczne bezpośrednio z zegarka bez konieczności wyciągania telefonu z kieszeni. Dostaniesz także powiadomienia o wiadomościach z popularnych aplikacji. Smartwatch HAMA siedem tysięcy dziesięć wspiera zdrowie i trening dzięki pomiarom tętna, tlenu we krwi, snu, energii czy oddechu. Model siedem tysięcy dziesięć z systemem G P S to doskonałe rozwiązanie dla osób aktywnych, które chcą precyzyjnie śledzić swoje treningi na świeżym powietrzu. Urządzenie umożliwia monitorowanie trasy oraz dystansu bez potrzeby korzystania z telefonu. Zegarek jest odporny na wodę, pył, wilgoć oraz zabrudzenia dzięki klasie I P sześćdziesiąt osiem i trzy A T M. Pozwala to na jego użytkowanie na przykład podczas pływania czy spacerów w deszczu. Zoptymalizuj swoje treningi, korzystając z gotowych planów biegowych. Zegarek dostosowuje treningi do Twojego poziomu sprawności, umożliwiając stopniowe poprawianie kondycji. Smartwatch posiada ponad sto dziesięć trybów sportowych. Wszystkie dane z ćwiczeń są synchronizowane z aplikacją HAMA Fit Move, umożliwiając szczegółowe monitorowanie postępów. Zegarek zapewnia do ośmiu dni pracy na jednym ładowaniu, co pozwala na długotrwałe korzystanie z urządzenia, a pełne naładowanie baterii trwa tylko dwie i pół godziny. Monitoruj swoje osiągnięcia i dbaj o zdrowie ze smartwatchem HAMA siedem tysięcy dziesięć G P S.